Wasz produkt zawiera alkohol. Ano zawiera, ale dziś nauczę Was odróżniać składniki w produktach. Alkohol w kosmetykach może wysuszać, podrażniać skórę albo zaburzać jej barierę ochronną. I to jest prawda, ale nie każdy alkohol działa w ten sposób. W naszych kosmetykach nie stosujemy alkoholu etylowego, czyli tego, który w składzie znajdziecie jako alkohol denat, bo to właśnie ten typ alkoholu ma właściwości odtłuszczające i może być drażniący zwłaszcza dla cery suchej czy wrażliwej. Czasem w składzie naszych produktów możecie znaleźć coś takiego jak alkohol benzylowy. I to od razu brzmi podejrzanie, prawda? Bo znowu pada słowo alkohol. Tylko że alkohol benzylowy to substancja, która pełni funkcję konserwującą, czyli chroni kosmetyk przed bakteriami i drobnoustrojami i jest całkowicie dopuszczalna do stosowania w kosmetykach naturalnych, także tych certyfikowanych. I teraz najważniejsze, jego stężenie w naszych produktach jest naprawdę niskie i bezpieczne, nawet dla skóry wrażliwej. Nie używamy alkoholu po to, żeby wysuszyć Ci skórę. Używamy wyłącznie takich składników, które wspierają formułę, stabilność produktu i jego bezpieczeństwo. A przy tym zawsze dbamy o komfort i barierę hydrolipidową skóry. To nasz priorytet. Więc jeśli boisz się słowa alkohol w składzie, to czytaj dokładnie i szukaj informacji. My zawsze jesteśmy otwarci na pytania, więc jeśli coś Cię zastanawia, to po prostu napisz do nas.